A z tej strony Kacper. Jak wie, dzisiaj będziemy składać królikom y, klatki, bo jak widzicie, to już kurde króliki normalnie padają z gorąca. I trawy im dzisiaj damy. Może też i zboża, ale jeszcze to nie wiem. No to zaczynamy. Taką z zamrażarki wodę wyjęłem, ale oczywiście to nie jest owocowa, tylko zwykła z kranu, schłodzona. Yy, żeby miały to trochę chłodniej, oczywiście. Jak już widzicie, że już się zainteresowały. Yy, ten. Widzicie, że już wąchują, czują chłód, przynajmniej. Niedługo zaczną nie, zaraz ją gryźć. Już na przykład ten biały zaczął wąchać ją. Yy, na przykład co jeszcze? Yy, u tych to ta samica tak ryje, że normalnie nie idzie wytrzymać z nią. Jest strasznie się zrobiła agresywna, bo jest wyk na wykocie. A ta wczoraj dostała pietruszki i napiszcie, czy to jest dobre, bo nie wiem, na ruje. Na przykład y, dzisiaj ten tyle trawy im nakosiłem, żeby już mieć na dwa dni przynajmniej. Yy, co tu mogę jeszcze powiedzieć? No i będziemy składać, tak? Yy, na przykład wezmę tego kijka tylko. Niestety dzisiaj mojej siostry nie ma i muszę sobie radzić jakoś. Tym już widzę włożyliśmy. Jak możecie zauważyć, że już siedzą przy tej butelce i się tylko chłodzą. Dobra, sorki, że pokazałem nogę, ale inaczej nie mogłem zamknąć tego. I nie wiem teraz, której to włożyć, czy tej, czy tej. Ale mi się zdaje, że włożę tej, bo ta jest mniej agresywna i będzie miała lepiej, nie? Dobra, już tu zamkniemy. Albo nie, bo tym muszę wody dać. Jeszcze. Jak widzisz, już yy, zaczęła lizać to. Już ta też chce polizać. To jej zabierzemy to. Uciekaj ty. W drugą stronę. O. Niech ona sobie też się pobawi też. O. Odwrócimy trochę jej miskę. Idziemy. Jednak damy im dzisiaj zboża. Chwilę. A, tu jest kubek do nich. Dobra. Idziemy zboża im damy ładnie. Tu mój stary telefon grał. Teraz ciekawe, czy coś w ogóle włączy, czy nie. Mm, zboża już mi wiele nie zostało. Jak na te parę dni. Yy, Dobra. Dobra. Ja im tylko daję po... Yy, po jednej misce wody, po jednej misce zboża. To to trochę damy, bo tam mało co je. O, tu mój piesek. Dobra. I yy, ja będę kończył ten odcinek na królikach. Tutaj takie są króliki małe. One będą niedługo odsadzane, to nagram odcinek. Ta jakoś się nie interesuje tą butelką. Tu tak jest, ta dana. Dobra, to cześć, nara.